Witam serdecznie wszystkie osoby urodzone pod numerologiczną siódemką. Wy, moi drodzy, wchodzicie dwudziestego piątego września w osobisty rok piąty. dwudziestego piątego września zaczyna się nowy numerologiczny dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, rok siódmy. Na temat roku siódmego jest osobny filmik, jest to pierwszy nagrany filmik na playliście numerologicznej dwa tysiące dwudziesty trzeci i tam żeśmy o nim bardzo dużo opowiadali. Tutaj tylko wspomnę, że siódemka tarotowa symbolizuje rok siódmy numerologiczny, w którym to dokonujemy wyborów życiowych, zajmujemy się swoim osobistym rozwojem, zajmujemy się decyzjami. Jest to rok pełen miłości, sukcesów, rok, który daje nam nowe możliwości, nowe nadzieje, ale też skłonności do depresji. Więcej o tym roku jest w tamtym filmiku, zachęcam do obejrzenia. Jest naprawdę wyczerpujący i dużo mówi o tym, co możemy, a czego nie możemy zdziałać w tym roku. I to jest ważne dla każdej wibracji od jeden do dziewięciu i zapraszam Was tam na obejrzenie tego. Natomiast my dzisiaj skupiamy się na siódemce, która chodzi w piąty rok osobisty. Troszeczkę z numerologii. Co powinieneś wiedzieć o swoim piątym roku osobistym? W piątym roku osobistym przychodzi czas na nowe możliwości Twojego rozwoju, na nowe możliwości w działaniu wszystkiego, na czym, na, na czym się chcesz skupić. Po ciężkim czwartym roku, który był naprawdę ciężki, czyli teraz już się kończy i tak pomału będziesz mógł złapać oddech, to masz szansę na odniesienie właśnie teraz sukcesu pod warunkiem, że będziesz siódemką odważna i pewna siebie. Szczęście Tobie teraz sprzyja, więc wykorzystaj tę okazję i czasami dokonuj takich nawet, bym powiedziała, ryzykownych posunięć. W tym roku właśnie masz tą szansę na sukces, jeśli wykażesz się odwagą, aktywnością oraz będziesz się kierować własną intuicją. Wymyślaj też sprawy, które chcesz zrobić, podejmuj własną inicjatywę i bądź aktywny w tym, co robisz, nie spoczywaj na laurach, a wtedy osiągniesz sukces. <clears throat> Jest to rok pełen niespodziewanych wydarzeń w Twoim życiu. Coś, co yy, Nagle może przewrócić Twoje życie do góry nogami. I to taki czas też zmiany planów życiowych, coś innego planowałeś, coś innego możesz robić. To też rok sprzyjający romansom, niekoniecznie uczuciom na dłużej, ale takim zauroczeniom i fascynacjom. To też rok planowania różnych podróży, czy to po prostu typowych wyjazdowych, czy też właśnie życiowych. Wszystko w tym roku może ulec zmianie. To tylko zależy od Ciebie, w którym kierunku podążysz i czasami możesz być nawet zaskoczony przez życie, że tak się zadziało, a nie inaczej. Ten rok będzie dla Ciebie męczący, czyli takie codzienne obowiązki jak praca, dom, rodzina mogą Cię drażnić i denerwować. Chcesz siódemko zmian i będziesz podążał ku temu. Wszystko możesz chcieć robić inaczej, możesz chcieć zmienić swój imidż, możesz chcieć zmienić pracę, czy nawet się wyprowadzać. To dla Ciebie dobry rok na działanie z nieruchomościami czy podróżami. I teraz to też warto tutaj w tym roku troszeczkę się podszkolić, poduczyć, żeby potem wykorzystać to, co się teraz zdobędzie. I teraz jak do tej pory coś było w Tobie uśpione, teraz się może przebudzić i ruszy podwójnie z kopyta. Tu też mogą być nieprzewidziane wydatki, więc poodkładaj kasy ile się da, bo może być Ci potrzebna. No i oczywiście jak zwykle to, co niekorzystne, warto ze swojego życia wykopać, chociaż już właściwie w czwartym roku wszystko wykopałeś, ale jeszcze jakieś niedobitki mogą być. Tyle jeśli chodzi o numerologię. Natomiast jeszcze numerologicznie przyporządkowana Twojemu piątemu osobistemu roku karta z Wielkich Arkan Tarota jest to kapłan. Kapłan mówiący na skupieniu się wewnętrznego rozwoju. Kapłan, który mówi, że w tajemnicy trzymam wszystko, co robię dla siebie, zyski gromadzę i gromadzę wiedzę, ponieważ wszyscy kapłani są nieźle wyedukowani i to w różnych kierunkach i to nawet w takich, o jakich nam się nie śniło. Dlatego korzystaj z wiedzy, korzystaj, obserwuj, działaj i wykorzystuj dogodne sytuacje. Karty z losowania.
I pierwsza karta dla Ciebie. Co będzie zaprzątało Twoje serce? To chęć wzbogacenia swojej wiedzy, to poszerzenia horyzontów, tak by móc się swobodnie poruszać w danym temacie czy zagadnieniu. I to może być na przykład nauka jakiegoś języka, to może być przestudiowanie jakiejś, jakiegoś problemu, to też jakieś douczenie się, wszelkiego rodzaju kursy. Będziesz chcieć się douczyć, nauczyć czegoś, aby móc to później w przyszłości wykorzystać, a nie tylko tak na czuja. Co będzie zaprzątać Twoje myśli, to to, czy masz wokół siebie osoby, na których możesz polegać, które w razie czego staną w Twojej obronie albo u twoich, Twojego boku, by Cię wesprzeć w Twoich działaniach. Co przed Tobą ukryte, to jest to, żeby szczególnie zwracać uwagę na wszelkiego rodzaju dokumenty, na jakieś dopracowanie szczegółów, żeby nie bumelować na przykład, jeżeli musisz się czegoś nauczyć, rób to od A do Z sam, odizoluj się, wtedy uzyskasz więcej informacji, ale to też właśnie sprawdzaj wszystko. Niektóre osoby mogą się od Ciebie odsuwać, bowiem będziesz miał dziwaczne plany. Teraz ludzie, co Ci dają, co w tym roku robią, no więc troszeczkę y, ograniczają tutaj i to może być po prostu publicznie ograniczanie jakieś typowe i nie będziesz wiedział, co tak naprawdę zrobić, ale to też może być tak, że będą wymuszać na tobie jakieś decyzje. Nie wiem, czy to podrzucić ci dzieci, jak ty będziesz chciał iść na naukę tańca, czy na przykład yy, planowałeś się spotkać z przyjaciółmi, jak ktoś inny cię naszedł i trzeba będzie siedzieć. I tutaj taki możesz poczuć się trochę zamknięty, troszeczkę może ci to uwierać i przeszkadzać, bo otoczenie będzie przeszkadzało ci w twoim rozwoju dosłownie. Na czym należy się skupić? Masz kartę magika. Nie od razu staje się człowiek mistrzem. I niektóre rzeczy, które zaczniesz, możesz popełniać błędy. Nie zniechęcaj się, zacznij się wzorować na tym, co ktoś już zrobił, a w pewnym momencie dojdziesz do własnych rozwiązań i konkluzji. Czyli ćwicz, ćwicz, ucz się, ucz, nie bagatelizuj niepowodzeń, wyciągaj z nich nauki. To, co teraz się nauczysz, w przyszłości może ci być potrzebne. Jeżeli chodzi o twoje finanse, masz tutaj króla buław, który mówi o tym, że właściwie co zależy tylko od ciebie. Jeśli będziesz działać, będziesz się rozwijać, wdrażać nowe pomysły, czy, czy poświęcisz uwagę pracy, to naprawdę możesz mieć dość duże zyski. Zdrowotnie tutaj wizyta u lekarza wymagana. Tutaj akurat jest ktoś u psychoterapeuty, takiego psycho właściwie ezoterycznego terapeuty, więc taki psychotronik bardziej, bardziej w odwiedzinach w gabinecie. I te karty mówią o tym, żeby nie bagatelizować drobnych dolegliwości, szczególnie jeżeli mogą być to skłonności do depresji, do zatapiania się we własnych smutkach. Warto pójść po poradę, bo samemu sobie możemy z tym nie poradzić. Zresztą o tym była mowa również w siódmym roku numerologicznym, głębiej i szerzej, więc warto tam zerknąć. Jeżeli chodzi o uczucia, to w związkach tutaj takich osób, które gdzieś tam są razem, no po prostu karta związek, czyli wszystko będzie dążyło ku temu, by być razem i by być zadowolonym z tych związków partnerskich i w ogóle tam, gdzie dzieje się źle, to jeszcze dacie komuś szansę ewentualnie lub postanowicie wejść w inny związek. Dla singli karta błąd. Nie traktuj pociągu fizycznego czy jakichś obietnic od razu jak miłość po grób, bo się możesz na tym przejechać. W tym roku raczej nie planuj jakichś większych ślubów czy innego tego typu działań. Tyle jeśli chodzi o czytanie z tych kart. Jak zwykle są czuje, czyli do wyboru macie kamyczek biały lub kamyczek tygrysie oko. Taki, taki sobie tygrysi kamyczek do wyboru. Tutaj wyciągniecie przesłanie z tak wyroczni luster, jak i anioła patronującego Wam w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Ale teraz dla Was niespodzianka. Ci, którzy już oglądali inne y, numerologiczne przesłania, już wiedzą, że będzie czytanie, co nie spodziewasz się, czego nie spodziewasz się w tym roku, co Ci ten rok przyniesie, a niespodzianki roku mogą być zarówno złe, jak i dobre dla poszczególnych znaków zodiaku. Czyli jeśli jesteś siódemką numerologiczną i do tego jesteś barankiem, to niektóre drzwi mogą być przed Tobą zamknięte. Nie poddawaj się, jak Cię wypchają drzwiami, wejdź oknami, bo masz możliwość czegoś załatwienia pod warunkiem, że będziesz nieugięty. Nie tęsknij za czymś, za czym, co się już skończyło. Rusz do przodu po nowe. I najważniejsze dla Ciebie będą sprawy związane z rodziną, z domem. To może być przeprowadzka, remont domu, to też chęć bycia w domu lub wyjazdu gdzieś z dala od domu na jakąś podróż życia. I taka okazja może być pod warunkiem, że się nie poddasz. Dla siódemek byczków <clears throat> niespodzianka roku to zacznij się zajmować swoim zdrowiem. Tu warto pójść na masaże, inne techniki jakieś, które pomogą Ci w odzyskaniu zdrowia. Może warto pomyśleć o sanatorium, czy jakichś innych rehabilitacjach, czy masażach. Zawalcz o siebie i o dobre samopoczucie.
I tu masz kartę drogi. Nie odrzucaj propozycji wyjazdu. Może to być właśnie to sanatorium, czy jakieś wczasy odnowy, które Ci mogą posłużyć. No dobrze, to teraz dla bliźniaczków. A bliźniaczki, uwaga, okazja puka do Twoich drzwi. Nie bagatelizuj jej, wykorzystaj szansę, jaką Ci daje los, po drugiej może nie być. Pewne sprawy trzeba w swoim życiu pożegnać, by zrobić miejsce na nowe. I tutaj dla Was jeszcze, moje bliźniaczki, wyszła druga karta, która mówi o podróży, czyli pożegnaj to, co Ci nie służy, rusz w nową podróż życiową, czy też dosłownie gdzieś wyjedź. Karta myszy mówi o tym, że możecie mieć drobne jakieś problemy, jakieś zmartwienia, los może nieść Wam, ale również mówi o tym, zrób zapasy na ciężkie czasy. Nawet mi się zrymowało. Dla raczków, które są siódemką, a są raczkami, mamy ósemkę buław, mówiącą o tym, że pora w końcu wziąć w życie we własne ręce i nie zdawać się na los, tylko samemu zacząć działać. Karta cygana mówi, że możesz mieć oparcie w swoim partnerze, jeśli jesteś kobietą lub czujesz się kobietą, to partner ci w tym pomoże. Jeśli jesteś mężczyzną, to karty mówią, pora zadbać o siebie i o to, co dla ciebie najlepsze. Karta niedźwiedzia, trwaj, trwaj w swoich postanowieniach, nie pozwól czegoś zmienić, nie pozwól, by tobą manipulowano. <clears throat> Lew siódemka. A lew niech dokładnie czyta wszystkie kontrakty, umowy i nie daje się zauroczyć chwili, bowiem coś jest, czego nie dostrzega. Karta kapłana mówi, żeby troszeczkę skupić się na swoich wewnętrznych potrzebach, na uzyskaniu równowagi, uwaga na skłonność do depresji. Możesz otrzymać jakąś wiadomość, która zmieni coś w Twoim życiu. Panieneczka, siódemeczka. Siódemeczko, panieneczko, a dla Ciebie w końcu uzyskanie takiego równowagi, spokoju, bezpieczeństwa. Da Ci to odrobiny wytchnienia po to, by móc się zmierzyć z tym, co jest największą Twoją zmorą. Masz tu kartę mężczyzna wroga, więc to może być szef pracy, jakiś bankowiec, jakiś urzędnik, z którym trzeba będzie się zmierzyć, lub po prostu mężczyzna wróg. Typowo mężczyzna, tu nie ma karty kobiecej, więc to tak wygląda. I zwróć uwagę na to, co dzieje się w Twoich uczuciach, trzeba tam oczyścić przedpole.
Wagi. A wagi, a siódemki wagi los kołem się toczy i to, co zadzieje się, zadziać się musi. Nie będziesz mieć na to większego wpływu. Głównie będzie chodzić o Twój dom, rodzinę, o Twoją przyszłość. Tu coś się będzie zmieniać. I na przykład, nie wiem, postanowicie może remont domu, bo karta domu i na to nie będziesz mieć wpływu, jak się to potoczy. Po prostu zaczniesz, a poleci wszystko samo. W uczuciach możecie kogoś spotkać, kogoś bliskiego, kto za, troszeczkę Wam zakręci w głowie, ale też tutaj są jakieś nowe wyzwania, które przyniosą troszeczkę satysfakcji emocjonalnej. I skorpioniki. A skorpiony muszą w końcu zacząć działać. Czekać już dłużej nie można. Pora działać, zawalczyć o swoje. Przed Tobą możliwość wzbogacenia się, czy to podpisanie intratnego kontraktu, czy możliwość po prostu wygranej. Dla niektórych skorpionów udany romans, zadowolenie z randek, krótkie, małe podróże, które jednak może, mogą wnieść wiele w nasze życie. Dla strzelczyków i strzelczyki muszą uważać na swoje przemęczenie, zmęczenie, na kręgosłupy, jak i też pamiętać, żeby się udać z wizytą lekarską i na stany depresyjne, lękowe. Dla Was też jakaś niespodzianka od losu, coś takiego, co Was bardzo ucieszy i będziecie z tego zadowoleni, tak jakby wskaże Wam drogę, światełko w tunelu. Tylko uwaga, wszystko dokładnie przeglądajcie, czytajcie, bo możecie mieć fałszywy osąd. Jak nie wiecie, to pytajcie swoich bliskich osób, co dalej z tym fantem zrobić. Dla koziorożców świat się jakby zawali, ale tylko po to, by oczyścić miejsce na nowe. Więc to, co się teraz zakończy w tym roku, tym piątym Twoim osobistym, czyli dwudziestym trzecim numerologicznym, jest właśnie po to, byś zrobił miejsce na nowe, które puka w Twoje drzwi. Może to się wiązać z uczuciami, mamy kartę kochanka, ale też dla tych innych osób może to się wiązać właśnie z realizacją siebie i swoich planów, poczuciem pełni w sobie i też rozwojem artystycznym. Dokształcaj się, wykorzystuj kursy, bo dzięki temu możesz osiągnąć więcej. Sam tyle nie osiągniesz. Załatwiaj też sprawy urzędowe, niecierpiące zwłoki. Dla wodników spójrz dokładnie, bo nie wszystko jest takie, jak ci się wydaje. Gdzieś jesteś oszukiwany, oszukiwana.
Nie smuć się. Masz tu kartę smutku, więc możesz mieć takie poczucie przemęczenia, zmęczenia, poczucie niedowartościowania i uwaga, bo w roku siódmym mamy skłonności do depresji. Nie poddawaj się tym nastrojom, walcz z tym. Mogą być ważne sprawy związane z Twoimi dziećmi, ale też może tu chodzić o narodziny czegoś nowego w Twoim życiu, co spowoduje uśmiech na Twojej twarzy i takie jakby światełko w tunelu. I dla rybeczek. Rybeńki kochane, Wy poczujecie się panami świata, Wy będziecie zaczynać nowe biznesy, nowe interesy. Może będziecie się czuć trochę niepewnie na początku, ale potem wszystko potoczy się samo z górki. Idealny czas na miłość, wszelkie jakieś związki będą jakby w rozkwicie, możliwość poznania kogoś nawet na całe życie, tylko uwaga, pamiętajcie, mieliście tam na błędy, więc nie mylcie, bo może zwrócicie uwagę na kogoś, kto nie jest tego wart, a z boku puka ktoś inny, kto już, już może dać Wam tą miłość, więc dokładnie wszystko analizujcie. Stosujcie, zainwestujcie w jakieś perfumy, zmiana imażu, wyjazdy na łono natury, a w chorobach aromoterapię lub terapię ziołową. Tyle jeśli chodzi o przesłania dla znaków. No i te nasze teraz karteczki, które żeśmy mieli wyboru, nasze czuje. I dla tych, co wybrali biały kamyczek, anioł na ten rok, to takiego żeście sobie wybrali, to anioł stróż. Anioł stróż nad tobą czuwa i w razie czego służy ci pomocą. Nie bój się działać, nie bój się robić czegoś zgodnie ze swoją duszą, poczuciem i nastawieniem. I dla ciebie odległość. Odległość nie gra roli. Możesz ruszać wszędzie, gdzie tylko chcesz. Czy to jeśli chodzi o podróże, nikt ci nie broni płynąć do Australii, więc teraz już odkładaj pieniążki i sobie tam rusz, jeśli to chcesz robić. Ale to też podróże życiowe, więc tu anioł stróż ci pomoże w podróżach życiowych. Nie bój się myśleć o dalekiej przyszłości. A dla tych, co wybrali, wybrali tygrysie oczko, anioł stróż, taki anioł tobie, anioł manifestacji. Manifestuj sobie to, co chcesz uzyskać. Czy to budowę domu, czy lepszą pensję, czy wyjazdy, czy miłość. Tylko nie określaj konkretów na zasadzie, nie wiem, ma się we mnie zakochać Kowalski czy Kowalska i już. Nie, ma się zakochać X, a ja w nim, tak? Czyli manifestuj, a będzie ci dane pod warunkiem, że nie przeczy to wolnej woli drugiej istoty.
Ci z Was, którzy planują dziecko, jest to idealny moment, teraz może to być, tylko róbcie to bardziej spontanicznie, a nie termometr i owulacja, tylko właśnie wyluzować na łonie natury, jakaś zabawa i jest szansa na pisklaki. Dla innych, uwaga, skup się na rodzinie, bo rodzina będzie w tym roku dla Ciebie ważna. I to by było na tyle. Życzę Wam szczęśliwego nowego roku oraz zapraszam na oglądanie pozostałych moich filmików.